Z tej strony Tunga. Po przeczytaniu tytułu tego filmiku już wiesz, że dzisiaj jest wyjątkowy unboxing, ponieważ dołączyłam do D T Craftveny. To jest moja pierwsza paczka D T, więc możemy już zacząć. Ja sobie już otworzyłam wstępnie pudełko. Mam tutaj taką notateczkę. Witamy w naszym D T. I tutaj tak, co ogólnie się znajduje w tej mojej paczuszce? Są moje zakupy D T. Tu jest taka paczuszka z serduszkiem. Marta, bardzo Tobie dziękuję. No i tutaj w moich zakupach znalazł się kit do warsztatu Marty Travel Journal. Jestem od samego początku na tych warsztatach, no i oczywiście nie mogło zabraknąć właśnie mojego zamówienia z kitem. I to jest kit styczniowy do warsztatów, które odbędą się dzisiaj, ale Ty oglądasz ten filmik jutro, czyli w czwartek, kiedy już oficjalnie wypłynęła wiadomość, że jestem w D T Craftveny. Powiem Wam, że no, jestem ogromnie dumna i cieszę się i dziękuję Marcie za zaufanie i że mogę być częścią tej wspaniałej drużyny bardzo utalentowanych dziewczyn. Więc tak, paczuszkę z kitem zostawię tutaj i najpierw Wam pokażę, no już chciałabym odpakować, co tutaj jest. I to jest prezent od Marty i to są oczywiście Mixvenki. Ja już mam dosyć pokaźną kolekcję mixwenek. Czekajcie, czy to da radę, żebym to otworzyła. O, czekajcie, naklejkę usunę. I to jest, słuchajcie, Mixvenki zero siedemdziesiąt. I to są takie półperełki z brokacikiem. Są takie białe. Odwrócę Wam szybciutko. I w trakcie, jak odwracam, yy, mam pytanko, proszę napiszcie mi w komentarzach, czy chciałybyście czy, zobaczyć moją kolekcję mixwenek, ponieważ mam ich już troszeczkę. Mam takie zestawy mixwenek, które Marta dołącza tylko i wyłącznie do kitów właśnie travel journalowych. To są takie specjalne miksy, które Ania Papierowa Przygoda przygotowuje Marcie do jej właśnie warsztatów. Ania właśnie robi super miksy. Są jeszcze dostępne kity do moich warsztatów Sea Memories, gdzie właśnie Ania też skomponowała mikswenki pasujące do kolekcji P trzynaście Sea C'est la Vie.
I to są te Mixvenki, to jest właśnie, oj, numer M D zero siedemdziesiąt i tak pięknie się prezentują. Także dajcie mi znać i ja mogę Wam po prostu pokazać całą kolekcję Mixvenek, które mam. No i jeszcze do tego możemy zrobić w taki sposób, że pokażę Wam, do czego one pasują. Tutaj w takiej, do takiej koszuleczki Marta widzę, że mi włożyła, zabezpieczyła szybkę od rzeczy z papieru. Bardzo lubię te szybki, ponieważ one są takie mięsiste i sztywne i można bardzo wiele takich niestandardowych projektów robić z tymi szybkami. No i tutaj są moje zakupy. Wybrałam sobie taki zakreślacz Tombow. Nie mam, widzicie, żadnej kartki. O, mam takie serduszko. Nie, serduszko to mi trochę szkoda będzie. Hmm. O, tu mam taką karteczkę i pokażę Wam. Ja używam tych pisaków, markerów, zakreślaczy do mojego planera. Byłam ciekawa tego koloru i jest taki, jak chciałam. Chciałam, żeby był niebieski, ponieważ chciałabym zaznaczać um, picie spożytej <laughs> wody w ciągu dnia. Ja muszę sobie tak zapisywać. Jestem takim typem, który zapisuje i wtedy czuję się bardziej zmobilizowana. To jest kolor pięćset piętnaście, taki niebieski, jak tutaj jest widoczny. Oprócz tego mam jeszcze kolor zielony, który też chyba dostałam do kitu travel journalowego w którymś momencie. I w taki sposób właśnie odkryłam, bo Marta zawsze coś nowego doda do kitów i coś odkrywam i w czymś się zakochuję. I to jest kolor sto trzydzieści trzy i tym sobie też bardzo dużo rzeczy lubię sobie zaznaczać na, w moim Happy Plannerze. Kolejna rzecz to jest taki puder do embossingu Lindy's i on mnie zachwycił, ponieważ on ma takie drobineczki i ja to tak jakby widziałam na stronie Craftveny i zawsze no, nęciło mnie to, żeby to zakupić, żeby spróbować, ponieważ to jest taki puder, który, no widzicie, on nie jest sypki jak mąka, tylko no daje taki efekt fajnej tekstury. I zdradzę tylko, że chcę go wykorzystać do projektów, korzystając z kolekcji Naturalist od P trzynaście, na której niebawem już będę pracować. Więc jeżeli jesteś ciekawa tej inspiracji, to daj znać, tej kolekcji. Tutaj mam oczywiście wizytówkę Craftveny.
E, tiktaki. Słuchajcie, ja mam kolekcję tiktaków tutaj e, na biureczku. E, i już, o, ktoś tutaj podjadał. No jak mi się zbiorą mniej więcej trzy, to mam trójkę dzieci, wtedy im daję te pojemniczki. Oni po prostu różne fajne rzeczy robią z tymi pojemniczkami. Lub sobie uzupełniają, kupują jeden większe opakowanie i sobie uzupełniają. No i dwa ostatnie produkty z moich zakupów. To oczywiście są Mixvenki, super zapakowane. To jest jeden kolor i on się nazywa M M zero osiemdziesiąt osiem, a drugi kolor to jest M M zero osiemdziesiąt siedem. I one zostały, powiedzmy, że spersonalizowane do konkretnych kolekcji. No i tutaj um, nie będę oryginalna, jeżeli powiem, że to jest do dwóch najnowszych kolekcji od P trzynaście, do Naturalist i Love and Lace, tej ślubnej i tej, powiedzmy, męskiej, ale moim zdaniem no, bardzo uniwersalnej. Nie mogę się doczekać obu y, kolekcji. Tak one się przedstawiają. Może bliżej Wam pokażę, jak wyglądają w środku te wszystkie cekinki po rozsypaniu. Właśnie jak zrobię Wam taki filmik, gdzie prezentuję Wam no, kolekcję moich mixwenek, które mam w pracowni. No i teraz zabierzmy się za rozpakowanie kitu do warsztatu travel journalowego Marty. Ale fajne te naklejki. Ale rozerwę. I co tutaj mamy? O, ale fajny strunowy, strunowa, strunowy woreczek. No, bardzo fajnie, bo można po prostu... Ja czasami, ja ogólnie mam tak, że robię kilka projektów naraz, czyli ja na przykład teraz mam e, wycięte elementy z Time to Relax oraz Spring is Calling. I czasami po prostu brakuje mi miejsca, a mając taki <laughs> woreczek strunowy mogę włożyć wszystkie elementy, rzeczy, które chcę dodać i po prostu trzymać, wiecie, zapięte i nie mieszają się produkty. Dobrze, więc mam herbatkę Monticello, bardzo fajnie brzmi, tak po włosku. Herbata zielona, skórka pomarańczy, papaja, korzeń lukrecji, bławatek, aromat. No super, powiem Wam, że herbatka zawsze się znajduje w kicie od Marty. I o tym Marta mówiła w poniedziałek. To są shakery, słuchajcie, Sizzxa w kształcie słoika. Już widziałam warsztat, tutorial Marty na mini album właśnie z użyciem tego słoika, więc zaglądajcie na profil Craftveny, gdzie ten tutorial jest. Przesłodko u Marty to wyszło. Mam taki sznureczek bawełniany.
Nie wiem, z jakiej to jest kolekcji. Um, Alchemii, no nie mam pojęcia, nie będę zgadywać, ale Alicja z Krainy Czarów to chyba była z Primy. Tak podejrzewam, ale te aparaty super. Też nie wiem, co to są za aparaty, od kogo są, ale też bardzo fajnie. No i mamy arkusze z mini bloczku, na pewno to jest Primy, bo właśnie kojarzę tą Alicję w Krainie Czarów, więc bardzo, bardzo fajnie. Więc mamy dwa takie mini e, arkusze. No i tutaj nie wiem, co to też jest za kolekcja, ale bardzo estetyczny, bardzo oryginalny, nie? Taki, taki trochę ludowy. I tutaj taka strona, ale fajnie to wygląda. Popatrzcie na tą kompozycję. Czasami nawet można taką inspirację z takich kompozycji czerpać po prostu. No i tak jak wcześniej mówiłam, e, zawsze e, Ania przygotowuje dla Marty Mixvenki dedykowane do warsztatów i tym razem e, mam takie Mixvenki. I sądzę, że te Mixvenki również super będą wyglądać do naturalisty, do takich męskich projektów, nie? Jak widzicie, więc to też Wam pokażę. Tutaj nawet nie ma nazwy, no bo to jest limitowane i tylko do kitów są dołączane, więc no trochę tych mikswenek już mam. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o kit do warsztatu travel journalowego. Bardzo Wam polecam. Mile można spędzić czas, pogadać i potworzyć. Jeżeli chciałybyście zobaczyć moje travel journale, dajcie mi znać w komentarzu. No i bardzo się cieszę, że mogę Was inspirować w D T Craftveny. Możecie pisać do mnie wiadomości na Instagramie lub tutaj na YouTubie, co byście chciały zobaczyć, co jest w Craftvenie, jakieś narzędzie, jakiś konkretny produkt. Nie wiecie, jak się za to zabrać, napiszcie mi, a może mi się uda przygotować taką inspirację. Do zobaczenia następnym razem. Życzę Wam kreatywnego weekendu. Love Paper Crafts. Pa, pa!